Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Diablo 3. Dzisiaj ze mną vuppo.
No cześć, witajcie.
Kontynuujemy sobie dalej przygodę, idziemy sobie do sali agonii poziom trzeci, a musimy znaleźć dzisiaj komnatę cierpienia.
Tak, myślę, że łatwo pójdzie i tutaj wszystkich po drodze wytępimy. Także, dobra, już są jacyś kultyści i ciskamy w nich.
A wiesz co byś sobie mógł... Wypadła mi jakaś księga wiedzy czy coś w tym... O, już mam 15.
No ładnie.
I zobacz sobie, czy to by ci się przydało.
Jak?
Czy to by ci się przydało, taka księga zaklęć, bo wiesz, zamiast tarczy powinieneś mieć takie książki, takie kule i wiesz, to ci da tam obrażenie.
Aha. Mam takie dwie. Jedno jest 3-4 obrażenia, 5 do inteligencji, a drugie trafienia krytyczne dają 1 punkt mocy tajemnej.
To lepiej sobie daj w inteligencję i to jedno obrażenie krytyczne, to ci tam wiele nie zmieni.
Dobra. To tarczę zdjąłem i...
Mnie tutaj jakiś pies chce zjeść.
Ta. <laughs> Piesio, to jest piesio.
Chciałem takiego piesia.
No.
<laughs>
No nie wiem.
Na tych cyganów, co mi codziennie dzwonią domofonem.
<laughs> Ta, kultyści to są. <laughs>
<laughs>
No, czekaj, ekwipunek zamknę, dobra. Jakieś zwłoki, jakieś głowy.
Naprawdę, u mnie to jest jakiś nalot cyganów na moje osiedle ostatnio. Nigdy tak nie było, a teraz codziennie przychodzą.
O, tutaj. <laughs> No widzisz?
Po prostu jakaś masakra. A wiesz, jak jest na Słowacji z cyganami?
A nie wiem.
Tam jak patrzysz do szkoły, poszedłbyś do szkoły na Słowacji jakiejkolwiek, to tam całe klasy to są cyganie.
Czemu?
No bo ich jest tak dużo, ich jest już więcej niż tam rodowitych Słowaków.
<laughs> To fajnie, jakby w Polsce tyle było cyganów, to...
No, do szkoły chodzi dwóch Słowaków, a reszta to są cyganie. To wiesz.
No to nieźle. O, jakiś krąg sobie zrobili.
No, przywołują te psiury.
A, to trzeba je tutaj.
Ja ci zabiorę, ci na plecach stoją, a i zajeżdżamy tych kultystów. Łoc.
O, ale się zrobiło. Tutaj się coś wylało w ogóle. I rzeźnia jest.
No i pięknie. Bez większych problemów się udało to wybić. Sekundka, tylko ja sobie tutaj popatrzę, bo dostałem jakiś nowy czar, jakieś granaty.
Moment, ja tu dźwięki sobie trochę ściszę. 3, 3.
A to nie chcę.
Dobra.
Zasłona dymna jakaś, to też tego nie chcę.
Uuu, pioruny.
Czekaj, mam jakiś czar. Rzucasz trzema granatami.
A kiedyś grałem łowcą, to...
Zamiast strzelać, to będę rzucał granatami, patrz.
No.
Spoko.
To jest też obszarówka chyba taka.
No, AOE, patrz, jak pak to tyra. Lol, pak to bije w ogóle.
<laughs> No, bo wszystkie dookoła, nie?
<laughs> Dobre to jest, podoba mi się. Granatami <laughs> będę rzucał.
Dobra, bijemy żółciaka.
Jak rusek jakiś.
<laughs> O, jest jeszcze jakiś piesio tam wyszedł. Gin, piekielniku.
Tylko szkoda, że one dopiero po jakimś czasie wybuchają, a nie od razu.
Dobra.
Wlać.
No właśnie.
O, czekaj, bo wylałem zupę.
Dobra, tam <laughs> zupka trochę ostra. <laughs> No ale co tam.
<laughs> Zupka chińska. <laughs> Wersja super hot.
<laughs> Dobra, a tutaj nie będzie boss?
<laughs> Dobra, mamy komnatę cierpienia.
Czy mi się coś...
Tutaj chyba będzie rzeźnik.
No właśnie, o jest, dobra.
Legowisko rzeźnika. A zjemy go szybciutko.
No ja myślę też.
Tak mi się chociaż wydaje.
No nie wiem, zobaczymy. O tutaj jest ta Magda. Machta. Dobra, dobra, gadaj sobie zdrów.
Dobra.
Poznaj rzeźnika.
Dzisiaj ma rzeźnik, żółwik.
No siema, siema, ziomek. <laughs> Dobra, już ciebie bijemy.
<laughs> Jeszcze.
Full, wszystko.
Ładuj z laserkiem.
O, czekaj, bo mnie przyciągnął i zestunował.
Uważaj, bo to on tutaj podgrzewa i tutaj ognie takie będą.
No wiem, dobra, bijem, bijem. Giń, misiu, no kurde.
Lepiej stąd uciekaj, bo umrzesz.
Patrz.
O nie!
<laughs>
<laughs> Podgrilował mnie trochę.
Powiedział. I full, wszystko w niego władujemy. A ty kurde. Myślisz, że tak łatwo ci się damy?
Uważaj, bo grill.
Jest też quest, twój achievement, jeżeli nie wejdziesz w ogień żaden, z nim w walkę, to
No to już nie zrobię.
A ja też już chyba wbiłem.
Ja go robiłem chyba na barbarzyńcy, wiesz? Bo co za problem wejść tu barbarzyńcą i na hita go rypnąć.
A... No, <laughs> u ciebie to tak.
O nie!
Giniesz, uważaj.
Musisz go sam zabić w tym momencie. <laughs> Ja...
Zginąłeś? <laughs>
No umarłem. No nie ma dużo HP, musisz dać radę.
No ja mam ten, kamienną skórę sobie zobacz, włączę to.
No to go zabijesz już. <laughs> A wrzucił cię w ogień.
<laughs> No dobra. Masz tornadem na pysk. No Jezu.
Uciekaj, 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 uciekaj. Dobra, bigo, bigo, 4 hity leży. Dobra, może trochę <laughs> więcej.
<laughs> No.
Ej, pierwszy raz spadłem.
A widzisz? Jest!
Jest, leży, osiągnięcie. Rzeźnik lol, ile złotych wypadło. Uciekaj, bo ci zginiesz przez ten ogień, albo nie.
Nie, nie zginę, nie bój się.
Akceptuj wskrzeszenie.
Ja to jestem hardkorowy, zobacz, dwa żółciaki wypadły i sporo niebieściaków.
Oh yeah.
Dobra, nowa wiedza.
Odkryjmy sobie jakiś rzadki hełm.
On tutaj coś o rzeźniku chrzani.
Aha, czekaj, może zrobimy cięcie, bo telefon mi dzwoni.
<laughs> Dobra, jesteśmy już po krótkim cięciu i kontynuujemy sobie. Patrz, tutaj są w ogóle goście na haki nabici.
Tak.
Przedtem nie zwracałem na tak uwagi tak szczególnej. Widzisz?
<laughs> No są.
A patrz, jak rzucam tej bombki, to tam gdzieś lecą i nawet nie wybuchają.
Wiesz, to jest przepaść, tak, czeluścian. Dobra.
No dość głęboko, nie widać, <laughs> jak się nawet tutaj stoi.
No, ty jakiś ten achievement zdobyłeś?
Mhm, to jest zrobienie właśnie za współpracę nam wpadło.
A tu się da zejść? No patrz, są schody, a się nie da, jaka żenada. Oszukali nas. Dobra, musimy znaleźć nieznajomego. I zobaczymy, co on nam tam ciekawego powie.
Dobra, tutaj znowu są kultyści.
Aha, jest cutscenka.
Smażą go, patrz. Mikrofalówka.
<laughs> No wiesz, zimno mu było, to trochę trzeba go przypiec. Dobra, i lecimy.
Dobra, patrz, jak pięknie Zoe teraz będzie siadać. <laughs> Zbombardowałem ich tam. A fajny masz ten czar, bo się odbija.
No. No, on sam łapie tych przeciwników i ich bije automatycznie.
Ja się tam muszę tak dalej. Dobra, uratowaliśmy nieznajomego.
Jak to wybuchło, dobra, co ty? Umierasz? Mój miecz.
Podnieś miecz.
O. Masz mieczyk, aniele.
I to jest Tyrael. Jeden z aniołów.
Tak.
Dobra, kolejna misja wykonana.
O.
Gadamy z Tyraelem.
Przywróć mi pamięć, przyjaciółko.
Dobra, to co? Wracamy do nowego Tristram, żeby pogadać z Tyraelem. Zobaczymy, co tutaj powie.
Okej, gdzie jesteś, misiu? Tutaj jesteś, chodź do nas.
Już tę laskę znalazł.
Mamy coraz mniej czasu.
Dobra, porozmawiamy z Tyraelem, porozmawiaj z przywódcą karawany.
Ruszamy do kolejnego aktu. Co?
No, w takim razie tak.
No to okej. Akt zakończy się za 27 sekund.
Chyba że zakończymy tutaj ten odcinek, a zaczniemy sobie kolejny w akcie, w kolejnym akcie, nieważne ile trwał tak naprawdę, nie? Myślę, że tak by było lepiej.
No nie wiem, czy jest sens, bo to ma 8 minut tylko.
A czemu nie? To wrzucimy na przykład dwa w jeden dzień. 8-minutowy i potem normalny.
No nie wiem, w sumie.
Chodzi mi tutaj o ikonki, nie? Bo mieliśmy te ikonki na każdej, na innym akcie i tak dalej, nie?
A no faktycznie.
No.
A no dobra, no to wiesz, no mi to tam...
Żeby ładnie to wyglądało, o to mi chodzi, nie?
Możemy zakończyć. No dobra, więc... Cutscenkę jeszcze puścimy, co?
No dobra.
To jest zapowiedź na kolejnych odcinków, o.
Szczerze ci powiem, że ja nie oglądałem. <laughs>
Ale cię coś strasznie scharczało.
Starczało mnie?
Mhm.
To tylko bajki.
Aha.
No już okej, dobra.
O, ten, pogrzeb Kaina, tego nie widziałem nawet.
Oglądajmy.
Dobra, wyciszamy się.
Wujek widział w nich to, co chciał.
Deckard poświęcił się, aby chronić ten świat. Trzeba dokończyć dzieło.
A co ty wiesz o poświęceniu?
Tyraelu! Starożytne prawo Królestwa Niebios zakazuje nam ingerencji w świat śmiertelników, a ty się złamał!
Moją winą jest wyłącznie to, że wymierzam sprawiedliwość, Imperiusie, podczas gdy ty kryjesz się za tronem.
Milcz! Odpowiesz za swoje występki.
Nie masz prawa mnie osądzać. Jam jest sprawiedliwość. Do większych celów zostaliśmy stworzeni. Mieliśmy bronić niewinnych. Lecz jeśli nasze drogocenne prawo nakazuje bezczynność, to wyrzekam się was, bracia.
To był twój wybór. Zostałeś jednym z nas.
Świętokradztwo.
Zatem upadłem.
<laughs>
Leci.
A to strasznie mi się podoba w Blizzardzie, że oni zawsze te demka mają tak niesamowicie dopracowane i odwalone, że
Albowiem ludzie są jedyną
No.
aż chce się to oglądać.
Kozackie są naprawdę. <clears throat>
Jaką wielką ma łapę.
Jakie głowa.
<laughs>
Nigdy nie wierzyłam w te twoje historie,
Zaraz dziedziusia podsmażą i zjedzą.
której nie skończyłeś.
Zawsze chciałem mieć taką książkę. Taką epicką.
Możesz sobie zrobić. On ręką podpala hardkorowo.
Zrobię to, wujku.
Może w jakiejś grze będzie.
Dokończę ją dla ciebie.
<laughs> Wiesz. W specjalnej paczuszce.
I koniec. Dobra, więc się z wami żegnamy. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków, bo będzie się działo. A tymczasem...
Jeszcze jeden <laughs> filmik. Dobra, ja go przerwałem. Dobra, to było w takim razie na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Teraz, gdy
Trzymajcie się, no i cześć.
No, cześć.
Tristram jest już bezpieczny, wyruszam na wschód, do Wielkiego Kaldeum.
Belial, jeden z władców piekieł, zdobył to miasto. Mam zamiar je uwolnić.